Adam, jak widzisz, że samochody zwalniają i z przodu jest, tylko to robi totalnie za późno.
No to też zwalniam.
Jeżeli widzę z daleka korek i widzę światło czerwone, to po co mam tak długo jeszcze trzymać nogę na gazie, jak ja powinienem już wcześniej ściągnąć nogę z gazu i hamować silnikiem, Adam?
No. No.
Co?
No ale się udało.
Ale się udało, Adam, weź. Tu chodzi o to, że ma być prawidłowo i żebyś ty też jeździł ekonomicznie, bo tak będziesz tylko gaz i hamulec, gaz i hamulec, a jest coś pośredniego.
No wiem. No. No jest, hamowanie silnikiem.
No i tego potrzebujemy.
Okej.
Ale ci dzisiaj ponosi, Adam, normalnie. Dobrze tego szarana nie wsiedliśmy, bo tam większa...
A co, mocniejszy?
No pewnie.
Dużo mocniejszy?
No mocniejszy.
No to dobrze.
To właśnie nie, bo dobrze, że ten... Jednak się nie zdecydowałeś, bo chciałem cię skusić na szarana.
Następnym razem.
Dobra. Ale musisz wszystko stonować. Bo dużo pamiętasz. Jest wszystko ok.
O, gdzieś ta pamięć mięśniowa jednak zostaje.
No, dystans, dystans. Nie tak ostro z hamulcem.
Widzę, widzę. No trochę, może.
Jak przyhamowałeś, miękko bardziej, Adam.
Mhm. Chyba zdążymy. Albo nie.
Dobra. Pulsacyjne hamowanie jest ok.
Mhm.
Popatrzyłeś, jest super. Jakby ktoś bardziej agresywnie się na ciebie tam najeżdżał, to jeszcze...
No to ciśniemy.
Gdzie ciśniemy? Na czerwonym ciśniemy?
Pomarańczowym.
Na żółtym nie ciśniemy.
Pomarańczowym można.
No tak, akurat.
No jakby ktoś miał we mnie wjechać, to lepiej przejechać już.
Może... Nie, no to lepiej rozłożyć to hamowanie i dalej się zatrzymać, tak?
A czy może mógłbym się na przykład za pasami, za pasami zatrzymać?
No jakbyś widział na przykład, że ktoś, powiedzmy, że te warunki są teraz fajne, tak? Bo jest sucho i tak dalej.
No to jest fajnie.
Ale jakby było tak, że jest mokro i ktoś na ciebie tak teraz i chce wjechać, to puszczasz hamulec i kawałeczek, nawet jakbyś miał się zatrzymać tam metr czy dwa metry, 3 metry dalej, no to jest wyjątkowa sytuacja, mówię, tak?
A, czyli można.
Na pewno na świetle żółtym w tym przypadku nie wjechalibyśmy, ani na czerwonym, dlatego że to jest wyjątkowa sytuacja, kiedy wjeżdżasz na żółtym, jak jesteś pod sygnalizatorem, a ty byłeś totalnie przed sygnalizatorem, Adam.
Mhm, mhm. No, no, no. No tak, tak, tak.
No to gdzie ty chciałeś się tam pchać?
No.
Ty musisz być na pełnej kontroli, Adam, bo ty jesteś niebezpieczny.
Czyli to by było jako błąd liczone, jakbym pojechał na...
Tylko dać. Jaki błąd? To by było przerwanie egzaminu.
Ojej, aż tak?
Tak. I zmiana będzie pasa na prawy, Adam.
Okej, teraz?
No tak, będziesz mógł, jeśli...
Dobra.
A gdzie na przejściu dla pieszych? Adam.
Oj, oj.
O co? Oj, oj.
No dobra, to nie można było.
Przed ruchem kierownicą. Ale poczekaj, przed ruchem kierownicą sprawdza znak poziomy.
No tak. No, znaczy ten tutaj.
To jest ale to jest za bardzo chaotyczne, co teraz zrobiłeś.
No trochę tak.
Ale uspokój jazdę, bo ty już do 60 się zbliżasz.
Jak?
Adam.
Ja 36 lat mam.
60 miałeś na liczniku.
36 lat mam.
<laughs> Adam.
Jakie 60?
Nie, ja cię muszę dzisiaj poskromić, bo ty mnie normalnie tutaj... Ja już napięty jestem cały, wiesz? Z tobą teraz dzisiaj.
Nie, jest okej.
I tak pokaż taką egzaminacyjną jazdę, wiesz, na najwyższym poziomie. No, na trójce to jest ciężko ruszyć będzie.
O, to trójka była?
Trójka, zapal silnik.
Dobra, nie śmieją się, więc jest okej. Nie trąbią. Może nawet zdążymy.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jak ty masz tak dzisiaj bardzo mocne biegi, to zmieniaj je szybciej. Nie ciągnij, no, nie ciągnij tego biegu, bo to wtedy się robi takie przerysowane wszystko, bardzo dynamiczne u ciebie.
No. Dobra, zdążyłem. No, no.
Jak już chcesz sobie tak dynamicznie jechać, to wtedy biegi troszeczkę szybciej zmieniaj, dobrze?
Ej, za dużo kawy chyba dzisiaj wypiłem.
Tak?
No.
No właśnie widzę coś.
<laughs>
Następnym razem to Melisę, Adam.
Nie, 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 to zasnę przy kierownicy. I będę jechał za wolno. Trzeba jeździć dynamicznie.
Okej, tylko kurczę. Dzisiaj to jest... Jesteśmy na granicy jakiejś.
Granice trzeba przekraczać.
Tak?
No. Dobra, nie u nas.
Spokojnie, spokojnie. Ja cię poproszę, Adam, żebyśmy skręcili w lewo. A, no właśnie, żebyśmy skręcili w lewo na pierwszym dozwolonym skrzyżowaniu z sygnalizacją.
Okej.
Dobrze?
Dobra, widzę. A w lewo, w lewo.
No. Przeanalizuj to. Polecenie.
No to trzeba będzie pas zmienić. No na razie ciężko, ciężko będzie.
Żeby w ogóle rozpocząć.
Nie wiem, jak my się tam wciśniemy.
No ale dobra, żeby no właśnie, od tego zacznijmy.
No dobra, no to tak.
Jeżeli cokolwiek chcemy, to pokażmy ludziom, co my chcemy. No Adam, bo to wiesz, bo co z tego, że ty chcesz, że ty masz w głowie, że ty...
Tak, tak, tak. Wiem, wiem. A jak oni nie wiedzą?
No.
Czy co, czekamy aż nas puszczą, tak?
No podjeżdżaj pomalutku, równo, obserwuj, obserwuj, obserwuj. No, no to...
Chyba mogę.
Tylko znowu ruszasz na dwójce i bardzo niebezpiecznie.
Korzystam. Tak?
No tak, no Adam.
Dobra, już się poprawiłem. Ło! To było fajne.
Za ostro. To było fajne.
Fajne.
W lewo, Adam.
A, no to jeszcze. Okej. O, jest trochę za blisko. Dobra, jest jedynka.
Ale ty dzisiaj naprawdę jesteś ten.
Aha, no tak.
Uspokoić wszystko, proszę. Uspokoić. Adam. Czyli jak przyjdzie ochota na zmianę pasa, to w pierwszym momencie jest kierunkowskaz.
No. Tak, tak, tak.
Dobra.
Spokojnie, dystans. Pamiętaj, że od gabarytów, czyli autobusu, ciężarówki, już od
No jest. Dwie długości samochodu.
No tak, aż nie musisz,
No, chociaż tutaj to by było dużo.
ale to jest taka minimum, co teraz zrobiłeś, tak?
Mhm.
Bliżej już na pewno nie. Akurat mu się udało uchwycić naszą reklamkę.
Gdzie?
No tam na rogu, na Powstańców.
Aha, aha. Okej.
No i super, Adam. Może byśmy jakoś spróbowali się na przyszły tydzień umówić na egzamin wewnętrzny, co?
Już?
No.
Daj mi trochę pojeździć.
Jak ty myślisz?
No trzeba było jeszcze, bo ja jeszcze trochę pojeździł. Tylko za bardzo właśnie wszyscy zajęci instruktorzy.
Jak będzie twoja decyzja, że tak chcesz sobie pojeździć, tak?
No już chcę, ale nie mam za bardzo z kim.
No to ja ci to załatwię, spokojnie, Adam.
O, no to super. Może z Heniem?
Może z Heniem. Tego Maja wróciła po urlopie na przykład.
Maja? O jest, z nią nie jeździłem jeszcze.
Maja super.
Jak ze mną wytrzyma, no to okej.
Co ma nie wytrzymać? Jak ja wytrzymuję, to...
<laughs> To wszyscy wytrzymają. <laughs>
Dobra, spróbujemy zmienić pas na lewy, spróbujemy, może się uda wyprzedzić tą ciężarówkę jakimś tam, ale pociągłej.
Bardzo chętnie.
Weź, Adam, naprawdę. Już to przerabialiśmy. Przed ruchem kierownicą znaki poziome.
I zmieniamy pas?
Zmieniamy pas, tylko spokojnie, proszę cię. Nie, to nie jest spokojnie, spokojnie. Adam, spokojniej.
No rzeczywiście trochę było.
Za nerwowo.
Trochę zaś...
Ciągle pomijasz martwe pole, to już fakt, ale też pomijasz znaki poziome. Przy zmianie pasa w ogóle nie patrzysz, przez co przejeżdżasz.
A, no.
Zmieniasz pas na przejściach dla pieszych, na liniach ciągłych, Adam. Już hamujemy silnikiem, już.
No hamujemy, hamujemy.
Dobra. Za długa jedynka.
No trochę.
Nie możesz do 30 na jedynce.
No nie powinno się.
Mówiłem, biegi możesz mieć mocniejsze, ale musisz je szybciej zmieniać.
Mhm.
Bo wyjdzie nam jakaś karykatura jazdy. Bo jak masz na jedynce do 30, to na dwójce do 50, a gdzie reszta?
No, a no tak.
Co to tak mokro jakoś dziwnie?
Będziemy zmieniać pas na lewy.
Okej, teraz?
No jak będziesz mógł, Adam, ja ci nie mówię, ale kierunkowskaz ma być włączony.
Teraz nie mogę. Teraz mogę. Dobra.
Spokojnie z kierownicą.
Teraz nie.
Możesz teraz?
No mogę, mogę chyba. Nie, teraz już nie.
No teraz już nie. Wyłącz kierunkowskaz, Adam.
Teraz już nie. Za długo czekałem.
Oj.
A tamten był blisko.
Ale to nie, Adam.
A mogłem przed tamtego się wcisnąć.
To jest...
Tak chyba nie bardzo, że przed tamtego się wcisnąć.
Mogłeś nie wcisnąć, tylko normalnie nie wcisnąć, bo nikt ci mówi o wciskaniu, tylko normalnie podejdź do przodu, podejdź do przodu, bo jedzie, bo jeszcze, bo jedzie pojazd uprzywilejowany.
Mogłem?
Widzisz?
Widzę, widzę.
No właśnie. I mieli zrobić... O właśnie.
Jakby to była karetka, to bym puścił.
No co za różnica?
No bo karetka może jechać do mnie, a jak oni będą jechali do mnie, no to... No i teraz ani świateł nie widzę, ani nic.
Adam. No to teraz popatrz w lusterko wsteczne i zorientujesz się.
A, no, też nie widzę. Aha, jak będą na mnie trąbić, to wtedy jadę.
Nie trąbi, tylko ruszą. O, widzisz? Możemy jechać, bo światłami dał sygnał.
No.
Rozejrzyj się jeszcze. Spokojnie, spokojnie, Adam.
Aha.
Ale kierownica, Adam.
Oj. Oj, to było złe.
Skup się, skup się, skup się, skup się, prosto.
Prosto? Tak, prosto.
Tylko mniej dynamiki, naprawdę. Co ja mam zrobić, żebyś wolniej jechał?
Nie mam pomysłu.
Nie, tak jakąś karę ci muszę wymyślić.
Dać wolniejszy sam, dać mi malucha.
Tak.
<laughs> 26 koni. Tam. Oj, rzeczywiście trochę.
No, ja wiem, że jest fajna droga, ale ty nie wiesz.
No jest bardzo fajna droga.
Nogę z gazu, bo stoją, Adam, nogę z gazu. Teraz będziesz musiał mocno hamować i ten.
Mocno nie, normalnie.
No, normalnie, tak. Musimy wejść w ten tryb obserwacji i hamowania silnikiem, no. Na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną skręcamy w lewo, Adam.
Okej.
Uspokój jazdę, uspokój! Jezu.
No to dobra, to już co, już pas zmieniamy? Nie, jeszcze nie musimy.
No jak nie musimy? Musimy się przygotować, no jak to cały czas mamy pasy zajęte, jeden i drugi, to jak kiedy chcesz zmienić pas?
No to lepiej, jak najszybciej.
No to właśnie, no. Jakbyś nie podjechał tak blisko tego pojazdu, to byś miał łatwiejszą zmianę pasa, no.
To bym się wcisnął.
Dystans, Adam. Nie, wolniej, spokojniej. Lusterko masz.
Dobra. Za tym.
Ale szarpiemy, szarpiemy. A wiesz dlaczego tak?
Już nie.
No szarpiemy cały czas właśnie.
A no, bo jedynka.
Dlaczego? Nie, dlatego, no to między innymi dlatego, że też sprzęgło za szybko puszczasz.
A?
Wolniej, Adam, wolniej. Widzisz tam światełko jakie jest?
Czerwone.
Czyli jest sens gazowania?
No, tak średnio.
No nie ma sensu gazowania, więc spokojnie jedziemy, równo, nie przyspieszamy.
I jeszcze tutaj? A nie, możemy z tego... Nie, lepiej na prawym pasie, żeby jechać.
No tak.
O, idziemy.
Jadę spokojnie, spokojnie, równo, spokojnie, nie gazuj, tak? Spokojnie, swój pas. Spokojnie.
Dobra, tu się rozejrzymy.
Tak. I co teraz się dzieje przed nami, Adam?
No, musimy w kierunkowskaz.
Czyli?
Dobra, nic nie ma. Za nami nic nie ma, no to można.
Spokojnie, wszystko spokojnie.
Ja myślałem, że o tej godzinie to korki będą, a jest fajnie.
Dla nas z tej strony tak, ale z drugiej strony jest koreczek, widzisz, to spory.
No.
Tutaj mamy przejście dla pieszych, Adam.
Widzę.
No, spokojnie.
Pieszych nie ma, można jechać.
Spokojnie, dobra. I teraz tak, dojechaliśmy do skrzyżowania o ruchu okrężnym.
Mhm.
I chciałbym, żebyś zjechał drugim zjazdem.
Tak.
Tylko mówię, dystans, Adam, dystans. Spokojniej, wolniej.
Paliwo nam się kończy.
Pamiętaj, a my mamy na gazie, jedziemy.
Aha, chyba że. Dobra.
Spokojnie, spokojnie.
Drugi, tak?
Tak, to jest pierwszy.
No to kierunkowskaz.
I to mamy drugi.
Okej, czemu my na jedynce jedziemy?
No tego nie wiem.
Dobra, rowerzystów nie ma.
Spokojnie z tym gazem. Adam, spokojnie z gazem. Jeju. Jak będzie możliwość skrętu w lewo, to skręcamy w lewo.
Oki.
Adam, skręcamy w lewo.
Aha.
Kierunkowskaz. Adam.
A, że tutaj. No dobra.
I puszcza nas pan. Jedziemy. Spokojnie, spokojnie.
Okej.
No.
Dobra. Gdzie tyś mnie wywiózł?
I w lewo.
Prawo.
Tu wiedziesz, że parkujemy w lewo.
Lewo.
Adam.
No to te lewo. A, że tu. A ty za...
Wjeżdżamy tam, zaraz wszystko powiem. I po lewej stronie. Wolniej, wolniej. Adam, Adam, Adam.
No już, już, już.
Stój, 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 stój. Po lewej stronie mamy miejsce do zaparkowania.
Na środku? Tutaj?
Nie to drugie, między szarym a tym ciemniejszym. Dobrze?
No okej.
I parkujemy. Na niskim sprzęgle, powolutku. Na jedynce, tak. Dobra. I tak, jak się kończy, tak, tak.
Chyba okej.
Dobra. Chwila przerwy. Porozmawiamy sobie, co ty nam wyrabiałeś, Adam.
No.
Jak przekraczałeś prędkość i tak dalej.